Cześć wszystkim, z tej strony Magdasz i dzisiaj nagrywam mój bug, który udało mi się zrobić. I tutaj idzie milionerzy, bo jest 21:04 wieczorem. No i ja sobie tutaj gram na Rysiu, no i zobaczymy, jak wyszło ten bug, bo bugi to są takie fajne, nie? Taki bug. O nie! O nie! Kwiaty są normalne! Natomiast, no jak widać, niebo jest czarne. Co z bossem? Jest boss, okej, zobaczymy tego bossa, bo ja się boję. Co tam się spierdzieliło? Przepraszam. Co to jest? Okej, kwiaty są normalne, ale tamtym razem mi się lepiej to udało, jakby co. A więc XD. To nie jest fair. O nie! Co to jest za czarność? Okej, ja sobie kamerę przestawię. Co to jest? Co to jest za czarność? Co tu się spierdzieliło? Ciekawe, czy boss będzie w takim samym... To jest dużo bugów. Bugów. Ciekawe, czy boss będzie w takim samym kolorze jak ja. Muszę pomyśleć. Okej, jest tam. Tak widać. Tu. Tamten dog nie wyszło mi ok, ale też będę nagrywać z mojej Stanisław, to będzie fajnie. No dobra, zobaczmy, jak wyszedł boss. Chcę to wiedzieć. Ja chcę to wiedzieć! No dalej, Rysiu, Rysiek. <gasps> O nie, boss jest czarny jak... Nie wiem co. Czemu to się zdarzyło, to nie wiem. Ale boss jest czarny. Czarniuch to jest czarniuch. O Boże święty. Muszę temu zrobić zdjęcie i to na serio. <laughs> Co się tu stało i spierdzieliło? <laughs> Dobra, moi Rysie, atakujcie. No nie ma słońca. To jest dziwne. Dlatego chciałam wam tak pokazać, a więc pa!